Słuchaj uważnie, bo około tydzień po krachu zrobiło się tutaj nieco zielono, ale na ile możemy ufać tym wzrostom? A tak się składa, że Bitcoin wszedł w bardzo ciekawą strefę, którą sobie dzisiaj omówimy. Zerkniemy sobie na to, jak aktualny cykl wygląda na tle poprzednich. I jak zawsze zerkniemy sobie na rynek z szerszej perspektywy, tak aby móc podejmować jak najlepsze decyzje na bazie danych, a nie tego, co nam się wydaje, czy to, co czujemy. Ale na początek weźmiemy pod lupę D X Y, czyli indeks dolara. I tak się składa, że właśnie przebiliśmy sobie tą zieloną strefę, którą, jeśli byłeś na bieżąco, to wiesz, że wyznaczyliśmy sobie pięć dni temu i to właśnie ten spadek na indeksie dolara był w dużej mierze odpowiedzialny za ostatnie wzrosty. A po tak dużym spadku naturalna jest korekta, w tym przypadku w górę, ponieważ D X Y znajduje się w bardzo wyraźnym trendzie spadkowym. Zatem retest tej zielonej strefy w najbliższym czasie jest możliwe i to byłoby na niekorzyść rynku kryptowalut. Więc o co chodzi? Pewnie na Twitterze czy gdzieś na YouTubach widzieliście już posty z wieloma wykrzyknikami, że Bitcoin doświadcza breakoutu, wybija się z oporu i rzeczywiście trochę prawdy w tym jest, natomiast nie ma co wyciągać moim zdaniem za szybko jakichś wniosków, ponieważ, tak jak tutaj bardzo ładnie, specjalnie dla Was oznaczyłem kolorkami, słuchajcie, kilka linii, mam nadzieję, że je docenicie. Poziomy oporu oraz wsparcia można wyznaczać na kilka sposobów i często to, co widzimy właśnie na Twitterze chyba najczęściej, to rysowane są te poziomy oporu i wsparcia tak, aby po prostu ktoś mógł tam zrobić posta z wykrzyknikami, a kończy się tak, że społeczności tego typu osób są zasypywane przeróżnymi breakoutami, sygnałami codziennie, bez jakichś konkretnych wniosków. Dlatego teraz zerkniemy sobie właśnie na tą strefę, gdzie znajduje się Bitcoin. I słuchajcie, ta czerwona linia to jest poziom oporu na bazie knotów. Widzimy, że mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć punktów styku, jeśli chodzi o knoty. I teraz, przynajmniej na chwilę obecną, widzimy, że cena została odrzucona przez ten poziom. Natomiast jeśli już weźmiemy sobie poziom oporu na bazie korpusów świec, to rzeczywiście mamy tutaj breakout. Natomiast ten impet wzrostowy bardzo wyraźnie widać, że jest po prostu negowany. A gdy jesteś już uzbrojony w wiedzę o D X Y, no to wiesz również, że zawrotka na D X Y może się równać negatywnej zawrotce na między innymi krypto. Co więcej, to jeśli włączymy sobie nasz wykres, który magicznie przewiduje przyszłość, czyli najzwyklejsza globalna podaż pieniądza M dwa z offsetem stu siedmiodniowym, z którym Bitcoin jest ściśle skorelowany, no to jeśli zobaczymy sobie, jak dla przykładu ostatni ruch Bitcoina wyglądał w stosunku do M dwa i rzeczywiście było odbicie na M dwa z tym offsetem stu siedmiodniowym, było odbicie na Bitcoinie oraz następnie mocny spadek w dół.
I co mamy dalej? Mamy jakieś podbicia, które są i tak finalnie gaszone. Więc na chwilę obecną myślę, że nie ma co się podniecać, tym bardziej, że razem z grupowiczami na darmowej grupie L C C wchodziliśmy w rynek na bardzo niskich poziomach, zarówno na spot, jeśli chodzi o Bitcoina, oraz dwie pozycje z dźwignią trzy iks, czyli Solana przy stu siedmiu dolarach oraz Bitcoin przy uśrednionej cenie siedemdziesięciu sześciu tysięcy siedmiuset czterdziestu czterech. No i również altcoiny akumulowaliśmy na tych spadkach. I jak się składa, to również dosyć korzystnie. Jedna z pozycji, którą skupowaliśmy, nawet była w Top Gainers i nadal świetnie się trzyma, a to jest tylko jeden z listy altcoinów, którą się wcześniej tutaj podzieliłem. Więc mamy tutaj kolejny dowód na to, że opłacało się być na bieżąco i ja nie zamierzam tego zmieniać, zarówno na kanale oraz na tym w pełni, przypominam, darmowym Telegramie L C C, który podlinkowałem pod tym materiałem poniżej w opisie na samej górze. I to właśnie tam się widzimy po obejrzeniu tego materiału. A teraz cykliczność, czyli porównajmy sobie aktualny cykl do poprzednich, ponieważ one często lubiały się ze sobą zazębiać. I tak się składa, że w przypadku pierwszej epoki, tej czerwonej, no to gdzieś tutaj właśnie znajdowaliśmy dołek z dużej korekty, natomiast jedna i dwie epoki wcześniej to albo zaczynaliśmy korektę, albo już w niej trwaliśmy. Więc dla mnie jest to kolejny sygnał, aby jednak nie przesadzać z taką nadmierną akumulacją i pomimo tego, że część kapitału już wrzuciłem ponownie w rynek, no to ja i tak częściowo dalej siedzę w stablecoinach. I tak jak zresztą mówiłem w ostatnim zestawieniu altcoinów, to ja traktuję cały kwiecień jako okazję do prawdopodobnie ostatnich zakupów na spot w tej hossie i właśnie na Telegramie ostatnio dzieliłem się moimi konkretnymi zakupami na konkretnych poziomach cenowych. Co więcej, to jeśli zerkniemy sobie na ilość bitcoinów przechowywanych aktualnie na giełdach, to pomimo wszechobecnego trendu spadkowego na tej metryce, no to jednak ostatnio gdzieś tam się konsolidujemy. I widzimy, że w ostatnim czasie raczej tych bitcoinów z giełd nie ubywa, dlatego warto będzie obserwować przepływy tych bitcoinów na giełdach, w którą stronę rzeczywiście szala się przechyla. No i nawet w ostatnim czasie w jednej z tych podbitek w okolicy osiemdziesięciu trzech, osiemdziesięciu pięciu tysięcy dolarów okazuje się, że były jedne z największych wpływów na giełdy, co jest akurat dosyć częstym zjawiskiem, jeśli chodzi o takie podbitki w korektach, ponieważ ludzie widzą, że tam coraz bardziej tracą, rzeczywiście już sobie postanowią, że przy pierwszej lepszej odbitce sprzedają i, i część z nich rzeczywiście czegoś takiego dokonała. I jeśli zerkniemy sobie na poprzednie korekty w tym cyklu, to tego typu większe wpływy miały miejsce albo w połowie korekty, tutaj raz jeszcze w połowie korekty, a nawet tutaj mieliśmy taką szpilę, która znajdowała się akurat mniej więcej w jednej trzeciej trwania korekty.
Więc to samo w sobie również świadczy o tym, że w kwietniu jest jeszcze przestrzeń na przynajmniej dalszą konsolidację. Nie mówię tutaj, że nagle będzie nowy dołek, co oczywiście jest możliwe, wszystko jest możliwe, ale po prostu nie chcę, aby nasza społeczność się za bardzo podniecała, bo nie po to tutaj jesteśmy. Co z tego, że tam Bitcoin urósł te kilka tysięcy dolarów, no nie oszukujmy się, nie jesteśmy tutaj po te dziesięć czy piętnaście procent. Jasne, fajnie, że przebijamy opory, natomiast to nie zmienia faktu, że cały czas tak naprawdę tkwimy w byczej fladze, co powtarzam już od kilku miesięcy. Dosłownie ta sama sytuacja z poprzedniej korekty, gdy ludzie mówili, że jest bessa, a ja mówiłem, że to była bycza korekta. No słuchajcie, ta korekta pod wieloma względami przypomina mi korektę z zeszłego roku, która była o wiele dłuższa, trwała około siedmiu miesięcy. Natomiast w ostatnim czasie możemy obserwować podobne sygnały, których wówczas doświadczaliśmy w okolicy dołka. Więc spokojna akumulacja to osobiście myślę, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie można dokonać. Tym bardziej, że najzwyklejsza taka bycza dywergencja w ostatnim czasie, ona stale jest aktualna, przypominam. I to jest jeden z przykładów sygnałów, które również miały miejsce przy tworzeniu się dołka. A jeśli zerkniemy sobie na nasz wiodący wykres, czyli Money Supply M dwa, nieco bardziej szczegółowo, no to zobaczymy tutaj, że regularnie w ostatnim czasie wybijamy nowe rekordy, nowe all-time high. I co ciekawe, to w dużej mierze Chiny są za to odpowiedzialne. Stany są na drugim miejscu, Unia Europejska na trzecim, potem Japonia, gdzieś tam na dole są Niemcy. Ogólnie rzecz biorąc, ta metryka bierze pod uwagę globalną podaż pieniądza z top dwudziestu jeden największych centralnych banków, więc warto sobie przypomnieć, że ten cykl jest jak najbardziej taki korporacyjny i nawet pomimo tego, że od stycznia znajdujemy się w trendzie spadkowym w tej całej byczej fladze, to nie powstrzymało wiele firm od zwiększenia ilości bitcoinów posiadanych przez te firmy do rekordowych ilości. W czwartym kwartale dwa tysiące dwudziestego czwartego roku było to około sześćset tysięcy bitcoinów, a teraz w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest to około sześćset osiemdziesiąt osiem tysięcy. Idąc dalej, to wiele firm w ostatnim czasie otwiera się na stablecoiny, mają plany z własnymi stablecoinami, niektórzy już nawet ruszają lub testują, więc zerknijmy sobie na kapitalizację U S D T i widzimy, że tutaj również mamy zachowany stale rosnący wykres. A nawet w ostatnim czasie, czyli w ciągu ostatnich siedmiu dni, to dodrukowali sobie prawie jeden miliard dolarów, a w ostatni miesiąc jest to już nieco ponad miliard dolarów, więc widać, że popyt na stablecoiny nadal jest. I tutaj zwinnie przejdziemy do wskaźnika Stablecoin Supply Ratio, który pokaże nam bardzo ciekawą sytuację, więc w dużym skrócie mamy tutaj tą czerwoną strefę, zieloną strefę oraz oscylator. Według tego wykresu to w trakcie trwania aktualnej korekty nie weszliśmy w tą czerwoną strefę, natomiast nieco się zbliżyliśmy.
Jednak w ostatniej korekcie, to po pierwszym takim zbliżeniu, a nawet wówczas nawet dotknięciu tej czerwonej strefy, to było miejsce, w którym lokalny dołek został wyznaczony, ale ten stablecoin supply ratio, pomimo odbitki, którą również teraz doświadczamy, też podskoczył do góry, natomiast następujące zejście w czerwoną strefę było takim decydującym, ostatnim momentem na wejście w rynek w, w nadal odpowiednich lub optymalnych cenach przed kontynuacją trendu wzrostowego. A gdy już wróci ten trend wzrostowy, no to jak widać Bitcoin potrafi to zrobić z impetem. A to nie wszystko, bo mój autorski wskaźnik nadal nie pokazał sygnału zakupowego tutaj. Bardzo wyraźnie pokazywał te sygnały sprzedażowe, najsilniejsze z całej trójki sygnałów, które się tutaj pojawiają. Są te trójkąciki i kółeczka oraz właśnie ten sell oraz buy. Jakby co ja wszystko opisałem w instrukcji, jak odebrać ten wskaźnik, czym są te sygnały, jak z nich korzystać i również instrukcję zostawiłem w opisie pod tym materiałem. A zresztą to nagrałem cały oddzielny poradnik, jak korzystać i jak odebrać ten wskaźnik i również znajdziesz go na tym kanale. Natomiast poza tymi zaawansowanymi wskaźnikami warto również patrzeć na te najprostsze i tutaj średnia krocząca pięćdziesiątka bardzo wyraźnie sprawdza się jako opór, kolejny opór, z któr-, z którym Bitcoin aktualnie się zmaga i widać, że obydwoje bardzo walecznie podchodzą do tematu. Już mieliśmy wybicie, natomiast finalnie tutaj wróciliśmy do tej średniej. Tak więc z perspektywy interwału dziennego to ten opór również należy mieć na uwadze. A teraz zerknijmy sobie jeszcze na wykres jednotygodniowy i tutaj ta sama średnia krocząca pięćdziesiątka akurat sprawdza się jako poziom wsparcia. Ostatnia reakcja Bitcoina na spotkanie się z tą średnią jest po prostu majstersztykiem. Widać, że jest siła w tym Bitcoinie i że ten lokalny dołek prawdopodobnie, że nawet mamy już nawet za nami lub te niższe rejony siedemdziesięciu tysięcy dolarów nadal będą to optymalne ceny do akumulacji. I raz jeszcze, kolejne podobieństwo z korektą z zeszłego roku, to pomimo tego, że pierwsze spotkanie z tą linią zostało spotkane z bardzo dużym wykupieniem i tutaj knot mówi sam za siebie, no to jednak doświadczyliśmy jeszcze wyższego dołka w całej tej strukturze wyższych szczytów i wyższych dołków, no to właśnie ten wyższy dołek, wtedy gdy ludzie zaczęli się podniecać po tych tutaj wzrostach, zaczęli wchodzić, no to jednak okazało się, że czekając kilka, kilkanaście dni dłużej można było spodziewać się o wiele lepszych cen i podobnie może być tutaj. Co więcej, w temacie wsparcia na interwale jednotygodniowym, to proszę Ciebie, zerknij na ten długi knot, który tutaj ma miejsce i poprowadźmy od niego poziomą linię. I tak się składa, że idealnie od tej linii właśnie zamykane były ostatnie świece tygodniowe. To jest po prostu kolejnym takim pokazem siły Bitcoina oraz faktu, że raczej zbliżamy się do końca korekty, niż miałaby to być na przykład połowa korekty. A skoro już jesteśmy na tym tygodniowym wykresie, to chciałbym Wam pokazać również jeden z kolejnych prawdopodobnych sygnałów w stosunkowo najbliższym czasie. I słuchaj, masz teraz na ekranie L M A C D.
czyli logarytmiczny M A C D. I tutaj jeszcze nie doszło do przecięcia z tą linią sygnałową, natomiast już widzimy, że odległości między tymi liniami zaczynają się zmniejszać, te linie się zwężają w stosunku do siebie i obrazuje nam to histogram, który widzimy, że po prostu się zmniejsza. Więc warto mieć to na uwadze, jeśli patrzymy na ten rynek z perspektywą dłuższą niż, niż kilka minut po obejrzeniu tego materiału. Natomiast jeśli traktujemy go na poważnie z perspektywą co najmniej kilku tygodni, kilku miesięcy, no chyba że też kilka dni, jeśli rzeczywiście jesteśmy traderami lub się uczymy tradingu, no to jasne, super. Natomiast trzeba znać w każdym przypadku szerszy kontekst, który właśnie Wam przytoczyłem. Ciekaw jestem Waszej opinii na temat wszystkiego, co dzisiaj usłyszeliście. Dajcie proszę znać w komentarzach i widzimy się już niedługo w kolejnym materiale na tym kanale. Zatem do zobaczenia i cześć!